Idzie, dobra. Dobra, dawaj. Witam króciutko, wyjeżdżamy z Filipin, pokażę kokosy, a więc to, co mówiłem, cytokinina, arginina, kapitalnie. Będąc na Filipinach, co chcę pokazać teraz szybciutko, tak skiełkowane, pokażemy teraz szybciutko, skiełkowane mungo, tak to musisz go gotować, jest zabite wartości. Tak skiełkowane mungo, pokażę, czym uzyskałem takie efekty, dziesięciokrotnie szybsze kiełkowanie i szybszy wzrost. Tu już zaczyna rosnąć ryż posadzony, już zaczyna kiełkować czarny, tutaj jest ryż czerwony. Pokażę, do czego zmierzam. Szybciutko, codziennie, będąc na Filipinach, bierzesz taką wodę kokosową, o, i podlewasz wodą kokosową. To jest hormon wzrostu, rośnie dziesięciokrotnie szybciej. Codziennie zaprawiam takie coś. Będąc na Filipinach, możecie zrobić sobie taką wodą kokosową. Pokazałem, ryż ma dziesięciokrotnie więcej chlorofilu, pomaga tworzyć roślinie tlen, bo jest ryż zalany wodą, a więc nie może go pobrać z atmosfery. Dlatego ma najwięcej na świecie chlorofilu, więcej jak pszenica i skiełkowany jęczmień. Będąc również w Polsce, co pokazuję, mając taki ryż, będzie u nas do nabycia ryż gotowy do sadzenia, robienia sadzonek i miksowania z tego w postaci sałatek. Również polecam, w Polsce teraz jest wiosna, możecie polać pszenicę, czy orkisz, czy skiełkowane inne ziarenka, które robicie. Macie w domu kiełkowanie różnych soczewicy, możecie zrobić sobie, dodać wodę brzozową. Woda brzozowa, osoka, także kapitalnie działa, rośnie 3 razy szybciej, największe wartości. I wtedy spożytkujecie to wodę brzozową, jest teraz czas wiosna, możecie to zrobić. Tak zastosować, jak ja zrobiłem wodę kokosową, tak możecie zrobić. Dziesięciokrotnie szybsze kiełkowanie tych roślin. Praktycznie w ciągu jednego dnia polałem to wodą kokosową, na drugi dzień już było skiełkowane. I w takiej postaci już skiełkowanej mungo doskonale smakuje. Polecam wszystkim. Będzie u nas można nabyć, pokażę na filmikach. Będzie można nabyć teraz ziarenka ryżu czarnego, fioletowego i czerwonego. Wszystko to u nas będzie do nabycia. Taki ryż, jedyny pierwszy w Polsce, który będzie można posadzić. Łuskany ryż wam nie skiełkuje. Nie obłuskany ryż. Polecam podlewać teraz w Polsce. Można sobie zastosować wodę brzozową do tego. Trzykrotnie większy wzrost i ogromna dawka wtedy chlorofilu. I znacie spirulinę, ile kosztuje na rynku, a więc same możecie produkować takiego ryżu. Pozdrawiam serdecznie z Filipin. Hej, Grzegorz.